Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na film pod tytułem polecam czy nie polecam. Jest to klasyczny projekt Denko, natomiast ja sobie to tak nazwałam na moim kanale. I jeszcze zanim zaczniemy, to chciałam Was zachęcić do subskrybowania mojego kanału oraz do pozostawiania komentarzy i łapek w górę, bo to bardzo motywuje do działania. A teraz lecimy z tematem. I zacznę od żelu nawilżającego pod prysznic od firmy Yope. Ja miałam zapach kokosowy, to jest dokładnie kokos i sól morska. Tutaj mamy dziewięćdziesiąt trzy procent składniki pochodzenia naturalnego oraz o niskim stopniu przetworzenia. Żel zawiera bogate węglowodany, sole mineralne, proteiny i witaminy, ekstrakt z kokosa, który dogłębnie ma nawilżać i odżywiać skórę. I powiem Wam, że pierwszy raz używałam żelu pod prysznic od firmy Yope, zawsze tych z Isany, bo one mi się super sprawdzają. Ale od kiedy po raz pierwszy właśnie miałam okazję testować ten, ja go dostałam od drogerii Beauty Shop i dzięki właśnie tej współpracy poznałam bliżej kosmetyki do pielęgnacji tej marki, bo ja zazwyczaj jednak używałam tych środków chemicznych tam do łazienki, do szyb i luster, taki płyn uniwersalny, bardzo, bardzo lubię. Miałam też kiedyś balsam od Yope, ale jakby nigdy nie sięgnęłam po nic więcej. Lepiej późno niż wcale. Na dowód tego, że faktycznie polubiliśmy się, już mam nowy w użyciu. Teraz zdecydowałam się na kwiat lipy bodajże. Ale wracając do tego, tutaj zapach mi osobiście kojarzy się z grzanym winem. I może to się wydawać śmieszne, bo co ma w sumie kokos do tego, ale faktycznie no tak to pachnie. I dałam Kubie do powąchania, stwierdził to samo, więc coś musi w tym być. W ogóle ten żel jest mega wydajny. Tutaj macie czterysta mililitrów, ale dzięki temu, że jest pompka, to yy, no, starczy Wam na dużo dłużej, bo nie wylewamy go niepotrzebnie zbyt dużo, a taką jedną, dwoma pompkami jesteśmy w stanie umyć całe ciało i myślę, że to jest nawet aż nadto. W sensie, mm, wiadomo, nie oszczędza się na myciu się, ale on ma taką fajną konsystencję, nie za gęstą, nie za wodnistą, że nie trzeba go wiele i, i właśnie dzięki temu jest mega wydajny, bo mi starczył na długi, długi czas i to mnie właśnie przekonało też, żeby kupić ponowne opakowanie. I obliczyłam sobie, jak Isana, która kosztuje tam trzy cztery złote, ma się do tego żelu pod prysznic, który kosztuje, nie wiem, trzy razy więcej i faktycznie to się bardziej opłaca, no bo wiadomo, tą Isanę szybciej zużyję, zwłaszcza że ona też nie ma pompki, więc ja wylewam tego bardzo dużo.
I jakby nie panuje nad tym, więc co chwilę trzeba kupić nowe opakowanie, więc to wychodzi zdecydowanie taniej, a zwłaszcza też, że mamy tutaj takie później uczucie nawilżenia skóry, tak jakbyśmy nałożyły już balsam, ale go nie nałożyłyśmy. I też nie ma takiej warstwy lepkiej, ale jednocześnie właśnie czuć to nawilżenie i to jest coś po prostu ekstra. Jak już jesteśmy przy firmie Yope, to mam tutaj też naturalne mydło w płynie wanilia cynamon i jak mnie oglądacie dłuższy czas, to na pewno wiecie, że ja takie zapachy w okresie jesienno-zimowym kocham i to jest po prostu must have. Tutaj mamy delikatne mydło o słodko-korzennym zapachu, zawiera naturalny ekstrakt ze strączków wanilii i cynamonowej kory. No i on ma działanie przeciwzapalne, odmładzające, oczywiście również nawilża. I tutaj jest taka sama mm, sprawa jak przy tym żelu, że ręce po umyciu są już nawilżone i też to jest mega ułatwienie, bo jednak ja na przykład o tym kremie do rąk i wiem, że większość osób o kremie do rąk po prostu zapomina. A tutaj po umyciu tego nie mamy żadnej takiej suchości, tylko właśnie jakbyśmy nałożyły przed chwilą krem i on już się wchłonął. Także to jest też coś ekstra. Skończyłam również szampon dla blondynek z Milkshake'a. I to jest taki szampon do włosów blond lub siwych, zapewniający delikatne oczyszczenie. Zawiera specjalny fioletowy barwnik, który skutecznie przeciwdziała żółtym tonom pojawiającym się na naturalnych lub rozjaśnionych włosach blond, jak również włosach siwych lub platynowych. Wzbogacony o proteiny mleka i organiczny ekstrakt z owoców leśnych, które zapewniają włosom blask, miękkość i witalność i tak dalej, i tak dalej. Faktycznie w ogóle ten szampon nie przesusza. Jeżeli jesteście blondynkami i szukacie czegoś takiego, co Wam nie spowoduje, że te włosy będą suche, jak na przykład po Joannie, bo ja kiedyś stosowałam ten fioletowy z Joanny i niestety włosy dosyć szybko się przesuszały. Dodatkowo jak z nim przesadziłam, to zaraz miałam gdzieniegdzie fioletowe. Tutaj raczej fioletowych nie będzie, ale jak przesadzimy, to będą bardziej takie siwe. I u mnie tak się to na początku działo, że miałam miejscowo takie siwiuteńkie, wpadające trochę w fiolet, ale przy używaniu Joanny potrafiłam mieć nawet pasemka fioletowe, więc to jest ta różnica. Jeżeli chodzi o stosowanie, to on jest dosyć mocny i trzeba z nim uważać. Jak ja wylewam na dłoń, szybko sobie przemasowywuję całe włosy i spłukuję od razu. Nie zostawiam, nie czekam, bo wtedy będzie właśnie taki efekt bardziej siwy. No ale jeżeli ktoś pożąda właśnie taki efekt, no to może sobie przetrzymywać go ile chce. Natomiast ja nakładam i szybko spłukuję. Dzięki temu włosy są takie fajne, chłodniejsze, ale nie siwe. I, i to mi bardzo pasuje. W łazience mam nowe opakowanie, które czeka na swoje użycie.
On jest mega wydajny, mi starczył na około rok, bo ja go w tamtym roku w kwietniu jakoś zaczęłam używać. No to, no nie cały, ale tak mniej więcej. Z tym, że ja też nie używam go co mycie, tylko tak raz na jakiś czas. Jak na przykład zrobię świeże włosy u fryzjera, no to tak po miesiącu dopiero zaczynam sobie gdzieś tam co dwa tygodnie myć włosy tym szamponem, ale nie wcześniej, bo nie ma takiej po prostu potrzeby, a jest to produkt fryzjerski. Teraz mam tutaj maskę do włosów Latte z Kalosa. Ja ją zużyłam już dawno, ale tak trzymałam ją tam w szafce w łazience właśnie z myślą o tym filmie. Zajmowała mi sporo miejsca, więc ucieszyłam się, jak już mi się uzbierało trochę tych kosmetyków, żeby Wam tutaj pokazać. Bo chyba ostatni taki film był może gdzieś tam przed wakacjami, ale na pewno nie później. No kosmetyki ogólnie nie zużywa się jakoś bardzo szybko, więc też nagrywać film i pokazywać trzy cztery, no to bez sensu. Także ja tutaj więcej zgromadziłam i dzięki temu mogę sobie pogadać i Wam przekazać trochę więcej informacji. No tutaj możecie zobaczyć, jest pusto. W ogóle ta maska ma przepiękny zapach. Uwielbiam, uwielbiam. To są takie mleczne cukierki. Natomiast ja w październiku zrobiłam sobie zabieg keratynowego prostowania włosów i na razie z takimi maskami uważam. Bardziej sięgam po jakieś takie naturalniejsze. W zasadzie mm, mam taką specjalną, która przeznaczona jest po tym zabiegu, z tej samej firmy, którą miałam robiony zabieg, e, ale też nie używam tamtej maski co mycie, e, tylko sobie zmieniam. I, I ta banana z Garniera Hair Food, no to ona sprawdza się rewelacyjnie na zmianę właśnie z tamtą. Widzę, że to służy moim włosom właśnie też po tym zabiegu e, i nic się absolutnie nie dzieje, ten efekt cały czas się utrzymuje, więc jestem bardzo zadowolona. Ogólnie właśnie ta maska z Garniera też ma fajny skład. Wiecie, ja też nie jestem jakimś freakiem, jeżeli chodzi o składy kosmetyków do włosów. Mniej więcej się orientuję, ale bardziej szukam w necie jakichś informacji i właśnie ta maska z Garniera Banana naprawdę super wypada, więc dlatego po tym zabiegu zdecydowałam się, że będę używać właśnie jej i tej, która jest przeznaczona typowo po keratynie, ale te z Kalosa bardzo lubię, tylko że one nie mają takich idealnych składów, więc dlatego na razie odstawiam. Dobra, to skończmy jeszcze temat włosów. Mam tutaj maskę z Insight. Jest to ta seria nawilżająca. Ogólnie markę Insight uwielbiam, używam od nich produkty, szampon, odżywka regularnie, cały czas i, i myślę, że prędko ich nie zmienię. One są naturalne, z moimi włosami współgrają, więc to jest najważniejsze.
E, także tak, ale ten produkt no niestety nie sprawdził się u mnie i mówię to naprawdę z dużym bólem serca, bo ja wiem, że mimo to jest świetny. Moja przyjaciółka ma włosy gęste, kręcone i u niej to jest sztos. Uwielbia tą maskę, tą serię nawilżającą. No ale moje włosy są takie cieńsze i niestety łatwo je obciążyć. Także tutaj też muszę uważać ze stosowaniem różnych masek. Jeżeli jakieś mi się już sprawdzają, no to się ich trzymam. Z tego względu, że no właśnie, tak jak w przypadku tej, no wszystko spoko, zapach, efekt ekstra, włosy są sypkie, błyszczące, naprawdę wow, ale zaraz po jakiejś chwili zaczynają być tłuste i nie do ogarnięcia, naprawdę. Szkoda, szkoda, bardzo szkoda, ale po prostu muszę sięgać po inne serie od Insight. No ale tak jak Wam mówiłam, u mojej przyjaciółki się super sprawdza, więc wszystko zależy od tego, jakie macie włosy. Właśnie, tak a propos Banana Hair Food, mam tutaj też zużyte opakowanie, nawet nie zauważyłam, bo tak wcisnęłam na dno pudełeczka. Teraz jest nowe w użyciu, ona ma tutaj dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego i możemy jej używać na trzy sposoby. Najpierw jako odżywkę i od razu spłukujemy. Później możemy też jako maskę, czyli na przykład, nie wiem, przetrzymamy sobie ją pół godziny, godzinę, czy ile tam chcecie i dopiero spłukujemy. Albo też możemy na mokre lub suche włosy nałożyć jakąś tam niewielką ilość, tutaj na przykład na końcówki, no jak lubicie. Ja ją stosuję zawsze jako maskę, czyli po prostu po każdym myciu szamponem, odżywką jeszcze nakładam sobie maskę przynajmniej na te dziesięć minut i moje włosy bardzo to lubią. Następnie przejdę do pielęgnacji, bo mamy tutaj jeszcze kolorówkę, ale tak, z pielęgnacji mam tutaj taki peeling do ciała. Jest to firma Organic Shop, mamy tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent naturalnych, organicznych składników. Mamy tutaj też jakieś certyfikaty i mamy tutaj roślinną glicerynę, masło shea, organiczny ekstrakt z papai. Jest to peeling cukrowy, też już cały zużyty. To jest jeden z takich kosmetyków, które jak używacie, to macie ochotę zjeść. Na pewno znacie to uczucie, bo wiele jest takich, które pachną po prostu nieziemsko. I to jest właśnie taki produkt, nie wiem, czy mówiłam, że jest to peeling cukrowy. Przepięknie nam zdziera naskórek i po nim skóra też jest taka nawilżona, ponieważ tutaj zostaje taka delikatna, tłusta warstewka, ale hmm, nie jest to coś, co miałoby spowodować, że będziecie się kleić i źle czuć, tylko jakbyście nałożyły sobie, nie wiem, delikatną, cienką warstwę balsamu, no to po tym peelingu tego po prostu robić nie musicie. I mam tutaj odżywczy krem olejek regenerujący Lipidro od firmy Tołpa. Jest on przeznaczony do skóry wrażliwej, alergicznej, suchej i bardzo suchej.
Z potrzebą regeneracji, bogaty na noc. To jest mój ulubieniec, zresztą na pewno jak oglądacie mnie regularnie, to wiecie, że ja używam ten krem cały czas i to nie jest tak, że to jest moje pierwsze opakowanie, tylko faktycznie któreś z kolei i raz się niestety nadziałam na ten sam krem tylko na dzień. Ja nie ogarnęłam, że tutaj jest to oznaczenie noc i dzień. To chyba było pierwszy raz, kiedy go kupowałam po skończeniu opakowania pierwszego, bo ja go dostałam w Funday Boxie. I później jak chciałam zrobić mój pierwszy <laughs> zakup tego kremu, no to niestety trafiłam na ten przeznaczony na dzień i on tak śmierdział. Ja nie wiem, o co chodzi, bo ten pachnie po prostu przepięknie, mega się go stosuje na noc i, i cały czas nawet usypiając, ja czuję ten zapach od siebie, co jest bardzo komfortowe. A ten na dzień, no nie chcę mówić, jak śmierdział, ale naprawdę było to mega nieprzyjemne, więc go nawet nie skończyłam. Nie wiem, czy Wam w końcu o nim mówiłam na kanale, muszę to zweryfikować, bo w zasadzie ciekawa jestem sama. Natomiast o tym na pewno już wspominałam, jest bardzo taki treściwy i faktycznie dla skór takich suchych, bo jeżeli miałabym tutaj polecać coś dla skóry mieszanej, tłustej, trądzikowej, to na pewno nie ten krem, bo on, no nie wiem, czy będzie zapychał, to już kwestia przetestowania, ale jest to naprawdę mocne nawilżenie, więc nie sądzę, żeby te cery potrzebowały aż takiego odżywienia i nawilżenia. Natomiast skóry suche, wrażliwe, normalne, jak najbardziej spróbujcie sobie, bo to jest coś rewelacyjnego. Kolorówka poleci na sam koniec. Jeszcze mam tutaj parę rzeczy do pielęgnacji, mianowicie Natu Handmade mandarynkowe oczyszczenie, czyli mój ulubiony olejek do demakijażu. On jest przebadany dermatologicznie, ma tutaj różne certyfikaty. Też yy, nie tylko do demakijażu możemy go używać, ale również do masażu, więc ja w sumie w trakcie demakijażu ten masaż wykonuję, także mamy takie dwa w jednym. Zapach już Wam też wielokrotnie mówiłam, cudo, on jest taki piękny, cytrusowy, więc aż chce się iść do tej łazienki i ten demakijaż zrobić, bo jest to bardzo przyjemne. Ja wcześniej używałam olejku od Resibo, który również był fajny. Konsystencja była bardziej taka lejąca w porównaniu do tego i zapach ziołowy. Później używałam Nacomi i to było znów gęstsze, ale bezzapachowe, natomiast ten jest taki właśnie pośredni pomiędzy Resibo a Nacomi, czyli nie jest za gęsty, nie jest za wodnisty, dodatkowo ma przepiękny zapach i z nimi wygrywa po prostu. Ja najpierw zwilżam dłonie, nakładam pompeczkę, rozmasowywuję, kładę na twarz Robię masaż i wszystko się przepięknie rozpuszcza. Później moczę sobie ręczniczek, czy tam ja akurat używam rękawicy z Delayed Makeup albo z Glow i ściągam cały makijaż. Skończone. Mam tutaj też dwa produkty z Clinique, o których Wam już mówiłam na kanale, miały swoje pięć minut, więc tak chciałabym tylko o nich szybciutko wspomnieć. Także na Instagramie pojawiły się posty dotyczące zarówno tego kremu do twarzy, jak i pod oczy, więc też nie chcę zanudzać, ale tak, skończyłam właśnie ten nawilżający. Już Wam mówiłam, że on mi przypomina bardzo Resibo S O S. Co prawda tutaj mamy lekką, taką żelową konsystencję, Resibo jest bardziej treściwszy i na przykład ten można by było nałożyć pod makijaż, natomiast Resibo nie za bardzo, ale działają tak samo. Nawilżają, no to wiadomo. Choć tutaj bardziej skupiam się na tym, że to są takie kremy ratunkowe, kiedy mamy mocno przesuszone miejsca na twarzy czy na ciele. Po nałożeniu ich faktycznie w natychmiastowym tempie to znika. I tutaj jeszcze ten krem pod oczy od Clinique All About Eyes. No nie ma już praktycznie nic, może jeszcze na jedno zastosowanie wygrzebie, ale no niestety się skończył. On się sprawdził u mnie też ekstra, używałam go zazwyczaj, nie zazwyczaj, a zawsze w pielęgnacji dziennej, z tego względu, że na wieczór używam czegoś treściwszego od Natu, a tutaj on fajnie sprawdzał się pod makijaż, pod korektor, no bo szybko się wchłania, pozostawiając takie welurowe wykończenie. Ja cały czas o tym wykończeniu powtarzam, ale faktycznie ono takie jest i pierwszy raz się z czymś takim spotkałam. Ale oczywiście to jest plus, no bo on się nie lepi, tylko fajnie nawilża tą okolicę, a jednocześnie korektor się na nim też dobrze cały dzień utrzymuje. Więc jeżeli szukacie fajnego kremu pod oczy, to ja Wam bardzo, bardzo serdecznie go polecam. I mam tutaj jeszcze trzy kosmetyki od The Ordinary. Śmieję się, ponieważ na moim kanale to co drugi film gdzieś ta marka się przewija, ale tak mi spasowały. Naprawdę są godne polecenia, zwłaszcza że są na każdą kieszeń, bo jak na takie składy mają bardzo niskie ceny, a działanie jest rewelacyjne, więc pokrótce po prostu, nie będę znów powielać informacji, ale muszę je tutaj pokazać. Więc tak, skończyłam krem nawilżający i tutaj mamy sto mililitrów, a koszt jego to jest trzydzieści pięć złotych, maks czterdzieści. Myślę, że nie więcej. No i jest tak wydajny, że starcza na rok, także podzielić sobie tą kwotę przez dwanaście miesięcy, no to wychodzą jakieś grosze, więc myślę, że to się bardzo opłaca, zwłaszcza że tutaj też mamy tą formułę bezolejową, beztłuszczową, także skóry trądzikowe, mieszane, tłuste, no będą z tego kosmetyku zadowolone, bo on na sto procent nie zapcha skóry, Ja go używam już długi czas, bo ja niby mam skórę suchą, ale też skłonną do niedoskonałości, niestety. Gdybym miał zapychać, to już dawno by to zrobił. To jest moje drugie opakowanie, więc drugi rok stosowania tego kosmetyku i nic absolutnie się nie dzieje. On bardziej działa w tę drugą stronę, czyli łagodzi te zmiany, tak przepięknie wypełnia tą skórę. Sprawdza się fajnie pod makijaż, ja go właśnie używam zawsze w pielęgnacji dziennej. Bardzo Wam polecam. Tutaj mam jeszcze kofeinkę i o niej też już na kanale na pewno mówiłam, zresztą na Instagramie również pisałam. To jest produkt, który mm, przepięknie zmniejsza opuchliznę pod oczami. Bo wiecie, kremy ok, nawilżają, odżywiają, ale nigdy nie zauważyłam, żeby jakiś krem mi właśnie zminimalizował te opuchnięcia, a ja niestety takie pod oczami mam. I strasznie mnie to denerwuje. Zaczęłam używać tego kosmetyku i po tam jakimś dłuższym czasie stosowania zauważyłam, że mi te worki takie zniknęły. No teraz delikatnie je tutaj widzę, ale yy, no już dawno nie nakładałam tej kofeiny, no bo skończyła się, też czekała tutaj, żeby ją pokazać, a znów miałam ten krem pod oczy z Clinique, więc wiecie, to wszystko trzeba też pozużywać, a nie kupować i wszystko naraz mieć otwarte, no bo dość, że szkoda kasy, to szkoda też kosmetyku, bo się zepsuje i będzie do wyrzucenia. Także teraz jak już nie mam nic na dzień, to kofeina z powrotem wraca i mam nadzieję, że znów spowoduje, że ten efekt będzie taki, jaki był wcześniej. Naprawdę coś rewelacyjnego. Też fajnie rozjaśnia przebarwienia na powiekach, bo ja mam takie troszkę ciemniejsze, a w trakcie stosowania tego produktu jakby to się tak rozjaśniło, że nie było różnicy pomiędzy, nie wiem, skórą na policzku a na powiece, więc super produkt. I teraz coś, co w ogóle wyniosło moją pielęgnację na zupełnie inny, wyższy level, a jest to niacynamid. On oczywiście nie sprawdzi się u każdego, wiadomo, to dotyczy każdego kosmetyku, ale tutaj akurat wiem i, i znam parę osób, które właśnie mówią, że ten kosmetyk kompletnie nie zrobił ani dobrego, ani złego, jakby wiecie, w ogóle nie zareagował, a u mnie znów same dobrocie, bo ja już Wam też mówiłam, że od marca tamtego roku zmagałam się z trądzikiem przez maseczki te bawełniane. No jednak skóra się pociła, efekt był odwrotny niż zamierzony i niestety spowodowało to naprawdę spory wysyp, ale to już miałam takie bolące, dojrzewające wulkany, nie mogłam sobie w ogóle z tym poradzić i było tego coraz więcej i więcej, a jednak siedziałam wtedy dużo czasu w domu i z nudów nawet, ja już nad tym nie panowałam, leciały mi te paluchy na twarz i drapałam.
Co oczywiście spowodowało, że rozniosłam sobie te niedoskonałości na całą twarz i było coraz gorzej. Zaczęłam testować różne kosmetyki, olejek tamanu, krem migdałowy z Bandi i one faktycznie działały, ale wiecie, w mniejszym i większym stopniu. Nie było to jednak to, czego ja oczekiwałam i później trafiłam na ten niacynamid. Odmieniło to kompletnie moją pielęgnację. Od tego momentu, jak zaczęłam go stosować, mi się wydaje, że ja już po tygodniu widziałam pierwsze efekty, jak to wszystko pięknie się goi i znika. No a czym dłuższy czas stosowania, tym było coraz lepiej. I teraz tak naprawdę mam tylko wypryski, w zależności w jakiej fazie cyklu jestem. Wtedy pojawiają się jakieś niedoskonałości, czy to w połowie, czy przed miesiączką, różnie. No teraz jestem już na takim etapie, że moja cera mi się naprawdę podoba, pomijając oczywiście te dni, w których gdzieś tam coś mnie wysypie, ale to i tak no nie jest to, co było rok temu, więc jestem bardzo zadowolona. No i kolorówka na sam koniec. Mam tutaj cztery kosmetyki i zacznę od rozświetlacza. Nie sądziłam, że kiedykolwiek uda mi się go zużyć. Jest to Annabelle Minerals i odcień Diamond Glow, rozświetlacz mineralny. Powiem Wam, że bardzo mi on spasował, bo on jest taki drobno zmielony, więc na co dzień sprawdzi się super, dlatego że nie tworzy takiego brokatu, jakiejś tafli mocnej, tylko to jest taka perełeczka, która powoduje, że ta skóra wygląda zdrowiej. I na co dzień taki efekt jak najbardziej jest pożądany, bo wiadomo, że na imprezy to lubię gdzieś tam mocniej się rozświetlić, ale jednak na co dzień to ma być tylko takie delikatnie muśnięte, I, i ten rozświetlacz właśnie tworzył taki efekt. Więc jeżeli czegoś takiego szukacie, no to bardzo Wam polecam. Jest to produkt, który tutaj sobie wysypujemy. Ja zazwyczaj, wiecie, robię to w ten sposób, że na zakrętkę i tutaj sobie pędzelkiem macham. Jeszcze jakaś resztka została, więc może coś tam yy, no, zużyję jeszcze na parę razy, ale już tak naprawdę ciężko cokolwiek się wydobywa z yy, tego środka, więc no, nadszedł jego koniec. Teraz mam tutaj korektor z Maybelline Instant Anti-Age. Ja mam w kolorku zero zero Ivory. Bardzo lubię ten korektor, pod oczy go stosuję i w tym celu sprawdza się ekstra, bo na powieki jako baza niestety u mnie nie sprawdza się kompletnie. Ja muszę mieć taki zastygający na przykład z Catrice, ten kamuflaż, natomiast pod oczy super. I on ma tutaj gąbeczkę, ja już Wam też kilkukrotnie opowiadałam, że stosowany na sobie, ok, jak najbardziej. Jest to bardzo wygodny aplikator, natomiast nie stosujemy go na paru osobach, tak jak na przykład pracuje się na klientkach, absolutnie nie używamy tego korektora.
W ten sposób, że machamy tutaj klientce pod oczami, bo to jest mega niehigieniczne. Na tej gąbeczce zachowają się wszystkie jakieś bakterie. Absolutnie tego nie róbcie. Później, wiecie, poprzenosicie z jednej klientki na drugą coś i, i będzie problem. Także do stosowania na sobie jak najbardziej, ale nie jest to higieniczne, jeżeli stosujemy na kilku osobach. Mam tutaj też puder z A A Wings of Color, też Wam o nim już kiedyś mówiłam, bo to jest moje, nie wiem, chyba z dziesiąte opakowanie. Bardzo lubię, jest delikatny na co dzień, idealnie się sprawdza. On nie matuje tak na cały dzień. To nie jest jakiś taki, nie wiem, puder a la bambusowy czy ryżowy, gdzie tutaj faktycznie ten mat jest taki tępy, tylko tutaj to jest takie bardziej satynowe wykończenie. O, może tak bym to określiła. I ja mam w odcieniu dziewięćdziesiąt Transparent, tutaj nawet mm, piszę jedwabisty puder w puderniczce z lusterkiem, wzbogacony o minerały i ekstrakt z owoców acai, koi i pielęgnuje skórę. Faktycznie jest taki właśnie bardziej pielęgnacyjny, bym powiedziała. I ostatni kosmetyk to jest podkład, z którym ostatnio się przeprosiłam tak w ogóle, bo ja go kupiłam, nie pamiętam nawet kiedy, może rok temu, jakoś tak. I trochę go poużywałam, później przestałam, nie wiem, co mi w nim nie pasowało. Chociaż przypuszczam, że może ja pomyślałam, że to on też powoduje wysyp, bo jest taki gęsty dosyć. To jest w ogóle Selfie Time od Eveline i tutaj mamy podkład razem z korektorem kryjąco-nawilżający. Ja mam w odcieniu zero jeden Porcelain i tutaj chroni mikrobiom skóry, anti-pollution kompleks kwas hialuronowy, niebieskie algi. I właśnie mogłam tak pomyśleć ze względu na tą konsystencję taką treściwą, ale przeprosiłam się z nim, tak jak mówię, i wróciłam, dokończyłam jego opakowanie właśnie ostatnio. Absolutnie nie zapycha skóry, nic się nowego nie pojawiło, wszystko przepięknie wygląda, także myślę, że pokuszę się o nowe opakowanie za jakiś czas, jak mi się tam wszystkie inne wykończą, bo on jest mega tani, nie wiem, to jest dziesięć piętnaście złotych, myślę, że nie więcej. E, Mamy tutaj trzydzieści mililitrów, naprawdę tworzy ładny efekt, kryje i, i, i nie zapycha skóry, więc czego chcieć więcej. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Przypuszczam, że e, kolejny z serii polecam czy nie polecam pojawi się może na jesień, zimę, kiedy zużyję kolejną partię kosmetyków. No bo tak jak Wam mówiłam, e, no pięć sześć nie opłaca się pokazywać, więc ja tak kumuluję. W zasadzie w sumie nie wszystko, bo tak jak zużyłam też szampony i odżywki z Insight, zarówno serię fioletową, jak i niebieską, ale to są tak duże opakowania, że ja po prostu to wyrzuciłam, żeby mi nie zagracały. Muszę sobie skombinować jakieś takie miejsce, jakąś jedną półeczkę, w której będę odkładać zużyte kosmetyki, to wcześniej bym na pewno taki film nagrała. No a ja tak, trochę odstawię do pudełka, trochę wyrzucę, No i się zbiera bardzo długi czas, także postaram się poprawić i może szybciej jednak ten odcinek kolejny się pojawi, no ale zobaczymy. Mam nadzieję, że Wam się podobało, jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!